Jedna za drugą. Jedna za drugą, zobaczymy, pani młoda pierwsza. Pani młoda pierwsza.
To my też kolana pokonujemy.
Panowie z tyłu za dziewczynami.
A to jak dawaj.
Panie stajemy w rozkroku. Pan młody pierwszy. Zobaczymy, czy panowie pod nogami pani przejdą.
Pomiędzy nogami.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Stajemy się, ale od tyłu do przodu. Od tyłu do przodu pan młody będzie prowadził. Panie, rozkrok, rozkrok. Uwaga, śmiało! Pani, co, wymięka? Nie ma wymiękania. Nie ma! Nie ma! I panowie, jedziemy!
Dziewczyny, można kucnąć od czasu do czasu.
Gabrysia tutaj z aparatem. Do przodu, Gabrysia! Tu, do przodu. Do góry spódnica, pani młoda! Już!
Nic nie robić.
Pod nogi nie pójdziemy.
Mieć nogi.
Pani młoda, nogi rozszerzyć.
Kondyktorem pić.
Pani młoda, do góry nogi. O, jedziemy.
Leżeć w trawie.
Pani młoda, śmiało.
Liczyć chmury.
Przechodzimy.
Gołębi wesołe.
Przechodzimy. Brawo!
Nic nie robić.
Jedziemy.
Mieć nałogi.
Jedziemy. Nie ma, nie ma.
Pomalować gdzie się da.
No jeszcze co jest? Jeszcze. Jeszcze, śmiało.
Leniuchować.
Świat całować. Do Dubaju,
Wszyscy chodzą z daleka, nikogo nie czeka.
jeszcze raz. Wszyscy.
Konduktorze łaskawy, byle do Warszawy.
Jeszcze. Jednym oczem.
Z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, nie, byle nie do Warszawy.
Uwaga, uwaga.
Nie zmieści się.
A teraz uwaga, zmiana. Panowie, zobaczymy, czy tutaj są, czy panie są prawdziwe tutaj panów, które się uczymy medalu. Panowie, pozycja do pompek, tak stajemy. Tak stajemy, panowie. Wszyscy jeden obok drugiego i panie, wszyscy panowie, i panie muszą przejść. Panie muszą górą przejść, panowie rozsuwamy się i panie będą musiały o tak przejść, tak. I w międzyczasie na konia można siąść, oczywiście, nie? Uwaga! Pani młoda pierwsza! Pani młoda pierwsza do ochotnika! Pani młoda pierwsza!
Jedziemy?
Jedziemy! Można usiąść trochę, pojechać kawałek. Hej, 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 na pani... Jedziemy!
Kibicujemy Basi, no jak to tak, bez oklasków. Brawo, brawo! Dziewczyna tak się męczy.
Jedziemy!
Za panu młodym siadamy, siadamy, o, jedziemy.
Nic nie robić, nie więc martwię, chłopek piwko przepić.
Jedziemy dalej. Jedziemy. Do góry, do góry, wszyscy muszą przejść.
Leżysz w trawie,
Liczysz chmury, gołym i wesołym być, wesołym być, hej!
nic nie robić,
Już całą, jeszcze raz, panie!
pomalować czesze,
A która przejdzie pod spodem? Która z pań pod spodem przejdzie?
chować, całować,
Pod spodem, która przejdzie? Do góry, panowie! Która pod spodem przejdzie?
Bałagan.
Jeszcze raz.
A teraz robimy duże kółeczko. Wszyscy robimy duże kółko. Wszyscy robimy duże kółeczko. I zabawa zapoznawcza. Duże kółeczko. Między dziewczynami stoją panowie. Tańczymy lambada, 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 tańczymy lambada. I w drugą stronę! Tańczą go tancerze, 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 tańczą go tancerze i wszyscy tutaj też. Hej! Teraz łapiemy sąsiada za plecy. Jedziemy? Tańczymy.